8 września 2022 roku zmarła królowa Zjednoczonego Królestwa Wielkiej Brytanii. Zgodnie z tradycją należało o tym powiadomić pszczoły i zawiesić na ulach czarne wstążki. Dzień po śmierci królowej obowiązku dopełnił nadworny pszczelarz John Chappell. Tradycja nakazuje, aby podejść do każdego z uli i poinformować pszczoły o śmierci oraz powiadomić je, kto będzie ich nowym przełożonym. W tym przypadku poproszono pszczoły o posłuszeństwo wobec nowo mianowanego króla Karola III. Przesąd głosi, że pszczoły niepoinformowane o śmierci dotychczasowej władczyni mogłyby zaprzestać produkcji miodu i umrzeć. Pszczelarz królowej John Chappell ma pod opieką 7 uli. Tradycja informowania pszczół o śmierci właściciela jest znana również w Niemczech, Holandii oraz Polsce. Nie do końca wiadomo, skąd się ten zwyczaj wziął. Zakłada się, że pochodzi on z Grecji, gdzie w dawnych czasach wierzono, że pszczoły są w stanie przechodzić ze świata żywych do umarłych. W Polsce powszechnie wierzono, że wraz ze śmiercią pszczelarza umierają lub odlatują również jego pszczoły. Starano się więc temu zapobiec. Aby to uczynić, należało zawiadomić pszczoły o zaistniałym nieszczęściu. Odbywało się to poprzez pukanie do każdego ula i powiadamianie owadów o śmierci gospodarza za pomocą specjalnej formuły, nieco różniącej się w zależności od regionu. Generalnie w wypowiadanych słowach chodziło o obwieszczenie śmierci, pożegnanie i ustanowienie nowego właściciela. W niektórych rejonach Polski wierzono, że należy sprzedać wszystkie pszczoły po śmierci pszczelarza i zakupić nowe. Wtedy pszczoły nawiążą kontakt z nowym właścicielem i nie uciekną sobie tylko znaną stronę. Jeżeli Wam się podobało, to liczę na subskrypcję i łapkę w górę. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie więcej ciekawostek o pszczołach. Pozdrawiam.